Mnie tu nie ma.
Taka niespodzianka. O, jaki ładny gwózdek. I teraz jak Grzesiu Duda może w telewizji, to ja mogę na podwórku. Prosta kwestia. Chińskie za trzy czterdzieści siedem dwadzieścia sztuk, mniejsze i większe. trzy czterdzieści siedem funta. I teraz operacja. Szybki gwózdek. dziesięć sztuk w pudełeczku takich wkrętów z klejem. Potrzebne są kombinerki. Śrubokręt krzyżakowy. Wkręcik wygląda tak, jest powleczony jakąś yy, czymś w rodzaju kleju czy czegoś takiego. I jedziemy z koksem. Gwoździk wyjęty. Wkręcamy tak, żeby łepek się schował. I kółeczko załatane. A wiem, że trzyma, bo to już jest drugie koło, które tak robię.